Mam na imię Kira, a wszystko zaczęło się w czasach studiów, które wspominam z mieszaniną sympatii i żalu. Byłam tylko kolejną twarzą w tłumie na naszym tętniącym życiem kampusie, próbując zrównoważyć studia z życiem towarzyskim. Wtedy po raz pierwszy go zobaczyłam, Jake A. Był na kilku moich zajęciach, zawsze siedział kilka rzędów przede mną, jego ciemne włosy były lekko zmierzwione, a oczy skupione na profesorze. Rzucałam na niego spojrzenia, kiedy tylko mogłam. Było coś w jego cichej pewności siebie, co mnie przyciągało. Ale los chciał, że Jake był już zajęty. Jego dziewczyna, Sofia, była uderzającą blondynką o żywiołowej osobowości, która zdawała się rozświetlać każde pomieszczenie, do którego weszła. Pewnego dnia Jake poprosił mnie o notatki z wykładów, które opuścił z powodu choroby. W ciągu następnych kilku tygodni Jake i ja zaczęliśmy więcej rozmawiać. Omawialiśmy zadania, dzieliliśmy się dowcipami o naszych profesorach, a od czasu do czasu wpadaliśmy na kawę między zajęciami. Ale za każdym razem, gdy czułam, że czuję się zbyt komfortowo, pojawiała się Sofia, owijając ramię wokół talii Jake'a lub składając pocałunek na jego policzku. Jake, kochanie. Tu jesteś. Głos Sofii rozbrzmiał pewnego popołudnia, gdy Jake i ja wychodziliśmy z biblioteki. Cześć. Kira, prawda? Tak, zgadza się. Przytaknęłam, zmuszając się do uśmiechu. Cóż, powinnam już iść. Do zobaczenia, Jake. Próbowałam przekonać samą siebie, że Jake i ja byliśmy tylko przyjaciółmi, że moje uczucia były jednostronne. Ale w głębi duszy wiedziałam, że z każdym dniem zakochuję się w nim coraz bardziej. W dniu rozdania dyplomów patrzyłam, jak rodzina Jake'a obsypuje go uściskami i gratulacjami. Sofia była tuż obok nich, promieniejąc z dumy. Stałam z boku z moją własną rodziną, czując mieszankę ekscytacji na przyszłość i utrzymującego się smutku z powodu tego, co mogło być. Gratulacje, Kira. Głos Jake'a wyrwał mnie z zamyślenia. Szybko mnie przytulił i poczułam zapach jego wody kolońskiej. Dasz wiarę, że nam się udało. Dzięki, Jake. Tobie też gratuluję, powiedziałam, odsuwając się. Jakieś wielkie plany, skoro już skończyliśmy? Jego twarz się rozjaśniła. Właściwie to tak. Sofia i ja myślimy o przeprowadzce do Włoch. Ma tam babcię i pomyśleliśmy, że byłaby to świetna przygoda. Tego lata rzuciłem się w wir poszukiwania pracy, zdeterminowany, by rozpocząć karierę na wysokim poziomie.
Wysłałam niezliczoną ilość CV, odbyłam wiele rozmów kwalifikacyjnych i starałam się zepchnąć myśli o Jake'u na dalszy plan. W końcu prawdopodobnie był we Włoszech, rozpoczynając nowe życie z Sofią. Gdy lato zamieniło się w jesień, stanęłam w obliczu nowego rozdziału w moim życiu. Po tygodniach aplikacji i rozmów kwalifikacyjnych, w końcu dostałem pracę w prestiżowej firmie w mieście. Byłem podekscytowany tą szansą, pragnąc sprawdzić się w korporacyjnym świecie. Pierwszego dnia wszedłem do eleganckiego biurowca. Moje serce biło z podekscytowania i nerwów. Gdy byłem oprowadzany przez dział HR, coś przykuło moją uwagę. Ściana ze zdjęciami przedstawiającymi kierownictwo firmy. Mój wzrok padł na znajomą twarz i poczułam, jak mój żołądek opada. Z jednej z ramek uśmiechał się do mnie mężczyzna stojący obok Sofii, dziewczyny Jake'a. Tabliczka z nazwiskiem pod zdjęciem głosiła: Robert Thompson, prezes. To nie mógł być przypadek. Kiedy wdrożyłam się w nową rolę, nie mogłam pozbyć się wrażenia, że los płata mi figla. Nie słyszałam od Jake'a od ukończenia studiów, a teraz pracowałam dla ojca jego dziewczyny. Czułam się tak, jakby wszechświat był zdeterminowany, by utrzymać Jake'a na mojej orbicie. W ten czy inny sposób. Kilka tygodni po rozpoczęciu nowej pracy piłam kawę w pokoju socjalnym, kiedy usłyszałam znajomy głos. Kira. Czy to naprawdę ty? Odwróciłam się, prawie rozlewając kawę. Stał tam Jake, przystojny jak zawsze, w eleganckim garniturze. Jake, co ty tu robisz? Zapytałam, starając się utrzymać chłopaka w ryzach. Uśmiechnął się, przeczesując dłonią włosy. CEO pamiętałam aż za dobrze z czasów studiów. W zeszłym tygodniu zacząłem pracę w dziale marketingu. Nie miałem pojęcia, że też tu pracujesz. Rozmawialiśmy krótko i dowiedziałam się, że jego plany zmieniły się diametralnie od czasu ukończenia studiów. Sofia i ja, cóż, zerwaliśmy, powiedział, a jego uśmiech lekko zelżał. Postanowiła zostać we Włoszech, a odległość po prostu nam nie służyła. Poczułam mieszankę emocji, współczucie dla złamanego serca Jake'a, poczucie winy za małą część mnie, która poczuła ulgę i odnowioną iskierkę nadziei, którą desperacko próbowałam ugasić. W ciągu następnych kilku tygodni Jake i ja wpadliśmy w wygodną rutynę. Rozmawialiśmy podczas przerw na kawę, od czasu do czasu jedliśmy razem lunch i rozmawialiśmy o wyzwaniach w pracy. Pomimo pracy w różnych działach, spędzaliśmy ze sobą coraz więcej czasu. Pewnego piątkowego wieczoru wybraliśmy się z kolegami do baru. Gdy noc się przedłużała, a nasi koledzy zaczęli wychodzić, Jake i ja zostaliśmy, rozmawiając i śmiejąc się, jak kiedyś na studiach. Wiesz, Kira, powiedział Jake łagodnym głosem. Naprawdę się cieszę, że tu jesteś. Rozpoczęcie tej pracy byłoby o wiele trudniejsze bez znajomej twarzy.
Poczułam ciepło, które nie miało nic wspólnego z winem, które piłam. Ja też się cieszę, Jake. Miło mieć tu przyjaciela. Gdy wracałam do domu, nie mogłam oprzeć się wrażeniu, że coś się między nami zmieniło. Jake, którego znałam z college'u, wciąż tam był, ale było też coś nowego. Wrażliwość, bliskość, która wcześniej nie istniała. Wraz ze zmianą pór roku zmieniło się też moje życie zawodowe. Rzuciłem się w wir pracy, zdeterminowany, by udowodnić swoją wartość. Moje poświęcenie nie pozostało niezauważone i wkrótce okazało się, że wspinam się po drabinie korporacyjnej szybciej, niż kiedykolwiek sobie wyobrażałem. Kira, mogę cię widzieć w moim biurze. Zawołał pewnego dnia mój przełożony. Weszłam, próbując zamaskować zdenerwowanie. Czy wszystko w porządku, sir? Uśmiechnął się, gestem pokazując, żebym usiadła. Więcej niż w porządku. Rekomenduję cię do awansu. Twoja praca była wyjątkowa. Wyszedłem z jego biura oszołomiony, ledwo mogąc opanować podekscytowanie. Gdy spieszyłam się, by podzielić się nowinami, wpadłam na Jake'a na korytarzu. Gdzie się pali? Roześmiał się, uspokajając mnie. Jake, właśnie dostałam awans. Wymamrotałam. Jego twarz się rozjaśniła. To fantastycznie, Kira. Musimy to uczcić. Kolacja w ten weekend. Przytaknęłam, moje serce przyspieszyło na to zaproszenie. Brzmi idealnie. Nasze weekendowe kolacje stały się czymś regularnym. Rozmawialiśmy o pracy, wspominaliśmy studia i dzieliliśmy się nadziejami na przyszłość. Z każdym mijającym tygodniem czułam, że coraz bardziej zakochuję się w Jake'u. Pewnej nocy, gdy wracaliśmy do domu po kolacji, Jake nagle zatrzymał się i odwrócił do mnie. Kira, chyba się w tobie zakochuję, powiedział, a jego głos ledwo przekroczył szept. Moje serce prawie stanęło. Jake, ja. Zanim zdążyłam dokończyć, pochylił się i pocałował mnie. To było wszystko, o czym marzyłam, a nawet więcej. 2 lata minęły w wirze miłości i sukcesów zawodowych. Potem, w rześki jesienny wieczór, Jake uklęknął i oświadczył się. Potem przyszedł czas na kolację z rodzicami Jake'a. Jego matka, prymitywna kobieta o imieniu Eleanor, spojrzała na mnie krytycznie z nad brzegu kieliszka do wina. Więc, Kira, zaczęła, jej ton był zwodniczo lekki. Kiedy planujesz rzucić pracę, właściwa żona powinna być w domu, gotowa do założenia rodziny. Prawie zakrztusiłam się jedzeniem. Właściwie to nie planowałam odchodzić. Kocham swoją pracę. Oczy Eleanor zwęziły się. Jestem pewna, że zmienisz zdanie, gdy wyjdziesz za mąż. W końcu spodziewamy się wielu wnuków.
Jake ścisnął moją dłoń pod stołem, ale milczał. Zmusiłam się do uśmiechu, mając nadzieję, że to tylko przedślubna trema. Nadszedł dzień naszego ślubu, idealne letnie popołudnie. Kiedy szłam do ołtarza w kierunku Jake'a, odsunęłam na bok wszystkie zmartwienia. To był nasz dzień. Nasza chwila. Tak, powiedzieliśmy oboje, przypieczętowując naszą przysięgę pocałunkiem. Miesiąc miodowy był magiczny, ale po powrocie rzeczywistość szybko dała o sobie znać. Komentarze Eleanor na temat dzieci stały się częstsze i bardziej dosadne. Jakieś wieści? Pytała za każdym razem, gdy ją widzieliśmy, a jej oczy wędrowały do mojego brzucha. Miesiące mijały, a ciąży nie było. Próbowałam zignorować rosnącą presję, ale coraz trudniej było ją ignorować. Pewnej nocy, po kolejnej napiętej rodzinnej kolacji, Jake zwrócił się do mnie. Może powinnaś pójść do lekarza, Kira, żeby to sprawdzić. Poczułam, jak w moim żołądku tworzy się supeł. Jake, minął dopiero rok. Takie rzeczy wymagają czasu. Westchnął, przeczesując dłonią włosy. Wiem, ale mama się nie myli. Następny rok był kolejką górską emocji. Pomimo początkowej niechęci, zgodziłem się na wizytę u lekarza. Testy były niewygodne i inwazyjne, ale zniosłam je, mając nadzieję, że przyniosą odpowiedzi i, co ważniejsze, uciszą rosnące obawy rodziny Jake'a. Cóż, pani Stone, powiedział lekarz, przeglądając moje wyniki. Wszystko wydaje się być w idealnym porządku. Nie ma żadnego medycznego powodu, dla którego nie byłaby pani w stanie zajść w ciążę. Poczułam mieszankę ulgi i frustracji. Z jednej strony byłam zdrowa, z drugiej strony wciąż nie mieliśmy wyjaśnienia, dlaczego nie byłam jeszcze w ciąży. Kiedy podzieliłam się tą wiadomością z Jakiem, jego reakcja mnie zaskoczyła. Może ty też powinnaś się przebadać. Do tego trzeba dwojga, zasugerowałam. Drwił, kręcąc głową. Daj spokój, Kira. Wiesz, że to zazwyczaj sprawa kobiety. Po prostu próbujmy dalej. Dobrze, od tego momentu nasze niegdyś namiętne życie miłosne stało się zaplanowanym, mechanicznym procesem. Śledzenie owulacji, diety płodności i stosunki płciowe na czas zastąpiły spontaniczność i romantyzm. Z każdym mijającym miesiącem presja rosła. Spotkania rodzinne stały się ćwiczeniem wytrzymałości. Eleanor, matka Jake'a, nigdy nie przegapiła okazji.
By poruszyć temat dzieci. Podczas jednej ze szczególnie napiętych kolacji z okazji Święta Dziękczynienia, osaczyła mnie w kuchni. Wiesz, kochanie, zaczęła, a jej głos ociekał fałszywą słodyczą. Sara z naszego kościoła właśnie została babcią. Jej syn jest 2 lata młodszy od Jake'a. Chwyciłam krawędź blatu, zmuszając się do uśmiechu. To miło z ich strony. Rzeczywiście, kontynuowała Eleanor, wbijając we mnie wzrok. Mam nadzieję, że wkrótce będziemy mieć podobne wieści. W końcu głównym obowiązkiem kobiety jest rodzenie dzieci. Do tego zostałyśmy stworzone. Ugryzłam się w język, nie chcąc wywoływać sceny. Ale w środku byłam wściekła. Jak śmiała lekceważyć moją ciężką pracę i osiągnięcia? W miarę upływu miesięcy zauważyłam zmianę w Jake'u. Stał się zdystansowany, krytyczny. Nic, co robiłam, nie sprawiało mu już przyjemności. Musisz jeść tak głośno? Warknął pewnego wieczoru, gdy usiedliśmy do kolacji. Przerwałam w połowie żucia, zaskoczona. Ja, co? I dlaczego w domu jest taki bałagan? Nie masz czasu na sprzątanie w ciągu dnia. Rozejrzałam się po naszym nieskazitelnym salonie, oszołomiona. Jake, o czym ty mówisz? Dom jest czysty. Te incydenty stawały się coraz częstsze. Jake czepiał się wszystkiego, jak się ubierałam, jak mówiłam, a nawet jak oddychałam. Każda krytyka podkopywała moją samoocenę. W pracy starałam się zachować pozory normalności, ale plotki szybko rozprzestrzeniały się w naszym biurze. Szepty chodziły za mną po korytarzach. Biedna Kira, wciąż nie ma dziecka. Słyszałam, że nie może mieć dzieci. Może dlatego tak bardzo skupia się na swojej karierze. Czułam się, jakbym się dusiła, uwięziona między presją w domu a plotkami w pracy. Kompetentna, ambitna kobieta, którą kiedyś byłam, zdawała się zanikać, zastąpiona przez kogoś, kogo ledwo rozpoznawałam. Właśnie wtedy, gdy myślałam, że sprawy nie mogą się bardziej skomplikować, życie rzuciło mi kolejną krzywą piłkę. To był zwykły poniedziałkowy poranek, kiedy po raz pierwszy zauważyłam ją w holu biura, Sofię. Byłą dziewczynę Jake'a z college'u, wyglądającą tak oszałamiająco jak zawsze. Serce mi zamarło, gdy patrzyłem, jak pewnie kroczy w stronę windy. Co ona tu robiła? Jakby w odpowiedzi na moje niewypowiedziane pytanie, usłyszałem podekscytowany szept kolegi. To córka Roberta Thompsona. Słyszałem, że wróciła z Włoch i dołączyła do firmy. Wiadomość rozeszła się po biurze jak pożar. Sofia wróciła i pracowała dla firmy swojego ojca, naszej firmy. Próbowałam skupić się na pracy, ale mój umysł szalał.
Jak zareaguje Jake? Co to dla nas oznaczało, że nie musiałam długo czekać na odpowiedź. Później tego dnia wpadłam na Sofię w pobliżu pokoju socjalnego. Jej oczy zwęziły się, gdy mnie rozpoznała. No proszę, czy to nie Kira, powiedziała z pogardą w głosie. Słyszałam, że mimo wszystko udało ci się złapać Jake'a. Wyprostowałam kręgosłup, zdeterminowana, by nie dać po sobie poznać, jak bardzo zdenerwowała mnie jej obecność. Sofia, witaj z powrotem. Mam nadzieję, że praca tutaj będzie przyjemna. Zaśmiała się zimno. Jestem pewna, że tak. A Kira? Nachyliła się bliżej, jej głos zniżył się do szeptu. Zawsze dostaje to, czego chce. Pamiętaj o tym. Gdy się oddaliła, poczułem dreszcz przebiegający mi po kręgosłupie. Jej słowa brzmiały jak groźba i nie mogłem pozbyć się wrażenia, że szykują się kłopoty. W ciągu następnych kilku tygodni zauważyłam zmiany w zachowaniu Jake'a. Zaczął częściej zostawać w pracy do późna, powołując się na ważne projekty i spotkania z klientami. Na początku nie myślałam o tym zbyt wiele. W końcu oboje byliśmy ambitni. Ale potem zaczęła się weekendowa podróż służbowa, a nieco później plotki w biurze. Starałem się odrzucić te komentarze jako biurowe plotki, ale ziarno podejrzeń zostało zasiane. To właśnie podczas jednego z weekendowych wyjazdów Jake'a podjęłam decyzję, o której nigdy nie myślałam. Trzęsącymi się rękami podniosłam telefon i wybrałam numer, który znalazłam na żółtych stronach. Halo, Hawkins Private Investigations. Potrzebuję pomocy. Następny tydzień był agonią. Wykonywałam swoje obowiązki w pracy, uśmiechałam się do Jake'a, gdy był w domu, czekając na wieści od detektywa. Kiedy w końcu zadzwonił, prawie nie mogłam zmusić się do odebrania. Mamy informacje, o które prosiłeś. Może zechcesz usiąść. Gdy detektyw mówił, poczułam, że mój świat rozpada się wokół mnie. Jake i Sofia rzeczywiście mieli romans. Ale to nie wszystko, Sofia była w ciąży. Tego wieczoru, kiedy Jake wrócił do domu, czekałam na niego. Zaskoczenie na jego twarzy, gdy zobaczył mnie siedzącą w ciemnym salonie, szybko zmieniło się w znużenie. Kira, co się dzieje? Wzięłam głęboki oddech, przygotowując się na to, co miało nadejść. Wiem, Jake. O tobie i Sofii. O dziecku. Cisza, która nastała, była ogłuszająca. Potem, ku mojemu szokowi, Jake zaczął się śmiać. Nie był to ciepły, miły śmiech, w którym zakochałam się lata temu. Był zimny, niemal okrutny. Cóż, powiedział, jego głos był niesamowicie spokojny. Chcesz znać prawdę, Kira?
Przez cały czas kochałem Sofię. Ty byłaś po prostu wygodna. Zastępstwem, dopóki nie wróciła. Każde słowo wbijało mi sztylet w serce, ale nie pozwoliłam mu zobaczyć, jak się załamuje. Drżącymi rękami sięgnęłam do torby i wyciągnęłam kopertę. Tutaj, powiedziałam głosem pewniejszym, niż czułam. Dokumenty rozwodowe. Myślę, że nadszedł czas, abyśmy oboje przestali udawać. Gdy wyszłam z domu, zostawiając za sobą oszołomionego Jake'a, poczułam dziwną mieszankę żalu i ulgi. Życie, które znałam, dobiegło końca, ale być może, tylko być może, był to pierwszy krok w kierunku czegoś nowego. Mając dowody zebrane przez prywatnego detektywa, postanowiłam walczyć. Pozwałam Jake'a o rozwód, powołując się na jego niewierność i żądając odszkodowania, nie tylko od niego, ale także od Sofii. Było to odważne posunięcie, które wstrząsnęło naszymi kręgami społecznymi i zawodowymi. Podczas postępowania oburzenie Sofii było namacalne. Żądasz pieniędzy od kobiety w ciąży, krzyknęła. A jej twarz wykrzywiła złość. Jak śmiesz? Zachowałem spokój, pozwalając naszemu prawnikowi przedstawić dowody. Ku mojej uldze, sędzia orzekł na moją korzyść. Sąd nakazał zarówno Jake'owi, jak i Sofii wypłacenie znacznej rekompensaty za cierpienie emocjonalne i naruszenie mojej reputacji. Następnego dnia otrzymałem niespodziewane wezwanie do biura prezesa. Moje serce przyspieszyło, gdy się tam udałem, obawiając się najgorszego. W końcu Robert Thompson był ojcem Sofii. Gdy weszłam do jego gabinetu, twarz pana Thompsona była poważna. Kira, proszę, usiądź, powiedział, a jego głos był ciężki od emocji. To, co nastąpiło później, było jedną z najbardziej zaskakujących rozmów w moim życiu. Chcę przeprosić, zaczął, szokując mnie ciszą. To, co moja córka i twój były mąż ci zrobili, jest niewybaczalne. Jestem głęboko zawstydzony działaniami Sofii. Siedziałam oszołomiona, gdy kontynuował. Wiem, że to nie zrekompensuje ci tego, przez co przeszłaś, ale chciałbym zaoferować ci nowy start. Rozmawiałem z firmą partnerską i są gotowi cię przyjąć z moją najwyższą rekomendacją. Przerwał, przesuwając kopertę po biurku. Mam nadzieję, że przyjmiesz to jako dodatkową rekompensatę za swoją mękę. Drżącymi rękami otworzyłem kopertę i znalazłem czek na sumę, która sprawiła, że moje oczy się rozszerzyły. Panie Thompson, ja nie wiem, co powiedzieć. Uśmiechnął się smutno. Nie musisz nic mówić, Kira. Jesteś utalentowaną młodą kobietą, która zasługuje na więcej niż to, co otrzymałaś. Mam nadzieję, że to pomoże ci iść naprzód. Moja nowa praca była powiewem świeżego powietrza. Bez ciągłej krytyki i presji ze strony Jake'a rozkwitłam.
Moja pewność siebie, która była poobijana i posiniaczona, zaczęła się odradzać. W tym czasie zauważyłem, że właściciel firmy, David, zwraca na mnie szczególną uwagę. Na początku byłam nieufna, moje zaufanie do mężczyzn zostało mocno nadszarpnięte przez doświadczenia z Jakiem. Ale podejście Dawida było inne, pełne szacunku, cierpliwości i autentycznej życzliwości. Pewnego wieczoru, gdy szliśmy ramię w ramię przez Mule Park, postanowiłam wyłożyć wszystkie karty na stół. David, zaczęłam, mój głos lekko drżał. Jest coś, co powinieneś wiedzieć. W moim poprzednim małżeństwie nie mogliśmy mieć dzieci. Może to przeze mnie, nie wiem na pewno, ale David zatrzymał się i odwrócił do mnie. Jego oczy, pełne ciepła i zrozumienia, spotkały się z moimi. Kira, posłuchaj mnie. Kocham cię. Dzieci czy nie, to nie zmienia tego, co do ciebie czuję. Jesteś niesamowitą kobietą i mam szczęście, że jesteś w moim życiu. Łzy napłynęły mi do oczu, gdy przyciągnął mnie do siebie. Po raz pierwszy od lat czułam się naprawdę akceptowana i kochana za to, kim jestem. Kiedy myślałam, że życie nie może być już lepsze, rzuciło mi kolejną krzywą piłkę, tym razem radosną. Rok po ślubie odkryłam, że jestem w ciąży. Wiadomość była szokiem, biorąc pod uwagę moją historię, ale David i ja byliśmy bardzo szczęśliwi. 9 miesięcy później powitaliśmy na świecie naszego syna, Etana. Gdy po raz pierwszy trzymałam go w ramionach, podziwiałam zrządzenia losu, które doprowadziły mnie do tego momentu. W przeciwieństwie do mojego poprzedniego małżeństwa, nie było presji, by porzucić karierę. David poparł moją decyzję o powrocie do pracy i znaleźliśmy równowagę, która była odpowiednia dla naszej rodziny. Życie było dobre, wypełnione miłością, zrozumieniem i szczęśliwym chaosem wychowywania dziecka. 10 lat minęło w mgnieniu oka. Ethan wyrósł na bystrego, ciekawskiego chłopca, a nasze życie rodzinne było wszystkim, na co kiedykolwiek miałam nadzieję. Pewnego dnia, szukając starych dokumentów w mojej poczcie e-mail, natknęłam się na coś nieoczekiwanego. List z kliniki zaadresowany do Jake A., mojego byłego męża. Moje serce przyspieszyło, gdy przeczytałam jego treść. List zawierał szczegółowe wyniki badania urologicznego, które Jake przeszedł lata temu. Okazało się, że miał zapalenie prostaty i torbiele, co czyniło go bezpłodnym. Lekarze próbowali skontaktować się z nim w sprawie pilnego leczenia, ale w przeciwnym razie wysłali wyniki na adres e-mail, który podałem w klinice. Siedziałem oszołomiony. Przez te wszystkie lata obwiniałam się, czułam się nieadekwatna, a to Jake nie mógł mieć dzieci. Ogarnęła mnie mieszanka emocji, zemsta, złość i dziwne poczucie litości dla człowieka, który sprawił mi tyle bólu. Tego wieczoru podzieliłam się tym odkryciem z Dawidem.
Jego odpowiedź była dokładnie tym, co chciałam usłyszeć. Kira, kochanie, powiedział, biorąc mnie za rękę. To problem Jake'a, nie twój. Nie powinnaś się tym denerwować. Skup się na naszej rodzinie, na pięknym życiu, które zbudowaliśmy. Wszystko wydarzyło się 3 miesiące później. Wielka sala balowa lśniła od żyrandoli i rozmów elity Seattle. David, Ethan i ja przybyliśmy na kolację charytatywną na rzecz fundacji pomagającej dzieciom chorym na raka, a nasze serca były pełne oczekiwania na znaczący wieczór. Pokażę Ethanowi przedmioty z cichej aukcji, powiedział David, ściskając moją dłoń. Pozwolisz na kilka minut? Przytaknęłam, uśmiechając się, gdy patrzyłam, jak przedzierają się przez tłum. Odwracając się, by wziąć kieliszek szampana, zamarłam. Kilka metrów ode mnie stali Jake i Sofia. Zanim zdążyłam się wymknąć, oczy Jake'a skupiły się na moich. Na jego twarzy pojawił się znajomy uśmieszek, gdy podszedł do Sofii. No proszę, jeśli to nie Kira, powiedział Jake, patrząc na mnie z pogardą. Wygląda na to, że przytyłaś parę kilo. Zjadamy stres związany z samotnością i niepłodnością, prawda? Poczułam, jak płoną mi policzki, ale nie dałam po sobie poznać, jak bardzo dotknęły mnie jego słowa. Jake kontynuował, jego głos ociekał fałszywym współczuciem. To taki wstyd, naprawdę. Jestem tu z moją piękną żoną i naszą wspaniałą córką. Ona jest podobna do Sofii. A ty? Zakładam, że wciąż sama. Sofia odwróciła się do mnie z załzawionymi oczami. Jak mogłeś zrozumieć, jak ważna jest pomoc chorym dzieciom? Skoro nie masz nawet własnych, otworzyłam usta, by odpowiedzieć, ale przerwał mi niski głos za mną. Mamo, kim są ci ludzie? Dlaczego na ciebie krzyczą? Ethan wrócił, jego młoda twarz była mieszanką zakłopotania i troski. Wyraz twarzy Jake'a załamał się, a jego usta otwierały się i zamykały jak ryba wyjęta z wody. Mamo, jąkał się, jego oczy błądziły między Ethanem a mną. Zanim zdążyłam odpowiedzieć, David pojawił się u mojego boku, jego obecność była spokojna, ale władcza. Czy jest jakiś problem? Zapytał surowym głosem, obejmując mnie w pasie. Sofia, nieświadoma zmieniającej się dynamiki, prychnęła. A kim ty możesz być, Jake, w końcu odnajdując swój głos, wyraźnie zbladł. To David Anderson, prezes Global Tech Corporation. Atmosfera zmieniła się natychmiast.
Jake zaczął się płaszczyć, przeprosiny płynęły z jego ustęp. Sofia, rozwścieczona jego nagłą zmianą zachowania, głośno go skarciła. Nie mogłam już tego znieść. Jake, przerwałam spokojnym głosem. Znalazłam list z kliniki. To ty nie mogłaś mieć dzieci. W naszej grupie zapadła cisza. Twarz Sofii straciła kolor i szarpnęła Jake'a za ramię, desperacko chcąc odejść. Ale Jake, którego świat rozpadał się wokół niego, trzymał ją mocno. Więc moja córka wcale nie jest moja, warknął. Powiedz mi prawdę. Uwięziona Sofia wyznała przez zaciśnięte zęby. Zaszła w ciążę we Włoszech z innym mężczyzną, a następnie wykorzystała Jake'a, aby uniknąć rozczarowania ojca. Ich kłótnia nasiliła się, przyciągając uwagę innych gości. Ostatecznie ochrona imprezy wyprowadziła ich z sali, a ich krzyki odbijały się echem. Miesiące później dowiedzieliśmy się pocztą pantoflową, że u Jake'a zdiagnozowano raka i jest on w trakcie leczenia. Rozwiódł się z Sofią i pozwał ją o odszkodowanie. Ale dla mnie było to tylko kolejne przypomnienie, jak daleko zaszłam. Nie rozpamiętywałem już przeszłości, zamiast tego cieszyłem się każdym dniem z moją rodziną, wdzięczny za zrządzenia losu, które doprowadziły mnie do tego pięknego życia.